Zuzia, Blanka, Hania, Szymon, Wiktor i w końcu Kamil. I dzieci, o których nie słyszeliśmy, ponieważ ich dramatyczne historie nie znalazły się na czołówkach mediów. Historia Kamila przelała czarę goryczy i możemy w końcu powiedzieć, że ta śmierć coś zmieni dla innych dzieci. Bo mamy przed sobą projekt ustawy, który jest ważny, na który czekaliśmy długie lata, bo od lat organizacje i ekspertki zabiegały o to, aby w polskim systemie prawnym pojawiła się analiza przypadku śmiertelnego pobicia dzieci. Po to, aby system się uczył, po to, aby eliminować białe plamy i po to, żeby żadne inne dziecko nie skończyło tak jak na przykład Kamil. Ten projekt ustawy wprowadza rzeczy dobre. Kwestionariusz szacowania zagrożenia życia lub zdrowia dziecka, standardy ochrony małoletnich, zmiany w wysłuchaniu dziecka, reprezentanta dziecka. Ale to jest krok. Zobaczymy, jak te przepisy będą działać. Ale ta łata na systemie nie zmieni całego systemu. Potrzebujemy nowego kodeksu rodzinnego. Ten obecny jest z sześćdziesiątego czwartego roku. Potrzebujemy służby ochrony dzieci, asystentów, pracowników, którzy będą dbali o dobro dziecka, a nie o dobro dorosłych. Potrzebujemy kampanii edukacyjnych dla dorosłych, bo wciąż zbyt wielu uważa, że przemoc jest elementem wychowania dzieci. Potrzebujemy wynagrodzeń i szkoleń dla pracowników socjalnych, którzy pracują z dziećmi. Potrzebujemy wrażliwości nauczycieli, lekarzy, ale także obowiązkowo realizowanych wizyt patronażowych położnych oraz obowiązku oglądania dzieci podczas wizyt rutynowych u, u lekarzy. I potrzebujemy zmiany w myśleniu, bo dzieci to są mali ludzie, bardzo ważni, podmiotowi, a nie są własnością rodziców i dorosłych. I oby dzieci nie stały się ofiarami kampanii wyborczej, ani ze względu na swoje poglądy, ani ze względu na orientację seksualną, ani ze względu na tożsamość płciową.